Cześć, nazywam się Hanna Shymkiv. Jestem młodszym konsultantem na BC firmy Intersys. Dzisiaj omówię kilka dodatkowych funkcji, które rozszerzają możliwości wymiaru. Domyślne konfiguracje dla grup odbiorców, dostawców i innych kont, a także domyślne priorytety wymiaru i konfiguracje wymiaru. Zacznijmy od pierwszej. Pierwsza funkcjonalność to konfiguracja domyślna wymiaru do grup odbiorców, dostawców i innych kont. Dzięki tej funkcjonalności możemy przypisać wymiar do grupy za pomocą strony wymiaru. Używając lupki, wyszukuję stronę wymiary. Otwiera się nam strona, na której możemy przypisać wymiar do tabeli. Zaznaczam potrzebny mi wymiar, następnie wybieram wymiar, wymiar domyślny typu konta. W polu identyfikator tabeli wybieram numer tabeli, do której ma zostać przypisany wymiar. Wybieram 18 nabywca, dodaję kod wymiaru wartości, wybieram 40 i dodaję kod księgowania wartości, kod obowiązkowy, co oznacza, że domyślny wymiar dla tego konta musi mieć wartość wymiaru podczas księgowania, ale każda wartość wymiaru jest akceptowana. Wymiar Arial został przypisany do tabeli numer 18 do nabywców. Druga funkcjonalność, o której dziś mowa, to domyślne priorytety wymiaru. Różne typy kont, takich jak konto nabywcy i konto zapasu, mogą mieć różne domyślne priorytety w jednym dokumencie. W wyniku tego mogą mieć więcej niż jeden proponowany domyślny wymiar. Aby uniknąć tego konfliktu, możemy użyć funkcji domyślne priorytety wymiaru. Używając lupki wyszukuję stronę domyślne priorytety wymiaru, gdzie możemy nadać priorytety do grupy. W polu identyfikator tabeli wyszukuję potrzebną mi tabelę, wybieram numer 18 nabywca. W następnym wolnym polu dodaję jeszcze jedną tabelę. Będzie to tabela numer 27 zapas. OK. Nadaję dla nabywcy priorytet numer 1 i dla zapasu priorytet numer 2. Chciałam też dodać, że w sytuacji, gdy skonfigurujemy dwie tabeli o tym samym priorytecie dla tego samego kodu źródłowego, Business Central zawsze wybiera tabelę o najniższym identyfikatorze tabeli. I ostatnia funkcjonalność na dziś to kombinacja wymiarów. Dzięki tej funkcjonalności możemy uniemożliwić połączenie określonych wymiarów w nagłówku dokumentu, wierszu dokumentu, dzienniku, arkuszu lub zapis budżetowy KG. Pozwala to również ustalić warunki, które muszą być spełnione, aby taka blokada miała miejsce. Za pomocą lupki wyszukuję stronę kombinacji wymiarów.
Po otwieraniu danej strony możemy zobaczyć macierz kombinacji wymiaru. Wybierając odpowiednią kombinację, wyskakuje nam okienko z kilkoma opcjami. Pierwsza, bez ograniczeń. Ta kombinacja wymiaru nie ma żadnych ograniczeń. Dozwolone są wszystkie wartości wymiaru. Druga, ograniczony. Ta kombinacja wymiaru ma ograniczenia w zależności od wprowadzonych wartości wymiaru. Należy zdefiniować ograniczenia na stronie kombinacji wartości wymiaru. I trzecie, zablokowany. Co oznacza, że taka kombinacja nie jest dozwolona, co nie pozwoli nam na zaksięgowanie dokumentu z daną. Chciałam pokazać na przykładzie zastosowanie wyżej omówionych funkcjonalności. Pokażę to na przykładzie faktury sprzedaży. Dodaję nową fakturę sprzedaży, wybieram nabywcę, wchodzę na kartotekę nabywcę i pokazuję, jakie wymiary zostały przypisane do danego nabywcy. Możemy zobaczyć, że do danego nabywcy mamy przypisany wymiar Area 40. Wracam do mojej faktury sprzedaży, dodaję zapas. Z pewnej listy przechodzę do kartoteki zapasu, żeby też pokazać, jakie wymiary zostały tu przypisane. Możecie zobaczyć, że Area. Możecie też zobaczyć, że został przypisany ten sam wymiar Area, ale z innym kodem wartości. Oraz drugi wymiar, który mamy przypisany do zapasu, jest Business Group. Wracam do mojej faktury sprzedaży, dodaję ilość, dodaję datę sprzedaży i zwalniam fakturę. Teraz, klikając w polu faktury i wymiary, chcę pokazać, jakie wymiary zostały przypisane do danej faktury. Możecie zobaczyć, że wymiar Area z kodem 40 został przypisany z kartoteki nabywcy. Teraz, jak klikam Księguj podgląd księgowania, system nie pozwoli zaksięgować daną kombinację, tak jak została ona zablokowana. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do śledzenia naszego blogu.